Dośrodkowanie Kić. Dwa, trzy kroki bramkarza, pewny chwyt. I musi zapomnieć o swojej szansie Lechia.
Nie było łatwo zagrać dobrze w tej sytuacji. Widzimy trzech obrońców Motoru, tylko jeden napastnik Lechii, do tego jeszcze bramkarz, który zrobił w tym wypadku taki pożyteczny użytek z zasięgu swoich ramion. Patrzę, to miała być forma rewanżu Lechii Gdańsk o ostatnie dwa mecze.
Kurwa, lepiej ten. Na telefonie widać obraz niż w moim telewizorze tej widać.
Lechii z Motorem jeszcze w pierwszej lidze. To dwie porażki i Motor był jedyną drużyną, która dwa razy w tym sezonie pokonała Lechię.
<laughs> Chyba wolę tu. O, Motor już ten.
Miało być bliżej, a wynikowo jest dalej niż na poziomie pierwszej ligi.
Autobus postawił MPK. <laughs> Neoplana. Albo Ikarus wszyscy jeszcze.
Z perspektywy Lechii oczywiście.
Jest jeszcze odrobina czasu. Zobaczymy, czy Lechia stać będzie chociaż na bramkę kontaktową.
Sarnawski nie wybijał, zagrał krótko. I przerzutem Kindrich. Bobczek.
Fajerwerki strzelają.
Motor dość szybko tę piłkę odzyskał za sprawą Rafała Króla.
86 minuta. Szczać mi się chce. No szkoda, że nie ma w piłce nożnej tej przerwy na życzenie, nie?
Zagroda do Rafała Króla. Te wszystkie lata
Kibic tu przerwa na życzenie i hit.
grane gdzieś pod elitą.
<laughs> Ile?
Za upór, za ambicje, za wiarę.
10 minut.
Kolejny, można powiedzieć, wieczny piłkarz drużyny z Lublina, podobnie jak Piotr Ceglarz, on też pamięta jeszcze grę na poziomie trzeciej ligi.
To jakby Motor grał z tym, z Celtikiem, a nie z tym, z Lechem. To mieliby to samo, nie? No co to ma 1 sierpnia?
On pamięta chyba nawet jeszcze występy z piłkarzami Tomasz Brzyski i Michał Bonin.
No. Powstanie już niedługo, 26 jest, to proszę.
Trener Stolarski spokojny. Trener Grabowski na pewno zaniepokojony tym, że ten mecz tak się źle Lechii układa. Bułeca do Conrado.
Do końca niech się źle ułoży.
Conrado, dwóch graczy Motoru, traci piłkę Conrado.
A Motor niech ten autobus trzyma.
No walczy tutaj, jest ambicja tego gracza, ale to za mało.
Żółta. Żółta. FIFA, FC.
I zmiana w Lechii.
Patrzcie się, jak się gry robi.
Za Kapicia, który wiele wysiłku włożył w ten mecz.
Deszcz pada. A wcześniej gorąco było i duszno.
Zdecydowanie rozgrywający numer 1 Lechii.
A wy tego nie potraficie zrobić.
A za niego Szwed Karl Wendt
Ja mam 4K Ultra HD.
z numerem 6.
Jest chujowy.
Dworecki teraz do Ceglarza. Zdołał wrócić na swoją pozycję Kindrich.
Dobra.
Żelisko. Na połowę przeciwnika.
Żelisko.
Teraz nie najlepiej zawodnik Motoru, wykorzystuje to Lechia na ten moment. Co będzie dalej? Camilo Mena. Czeka na piłkę Wendt, teraz Szwed ją dostaje, Wendt!
Ale mięciutko znów. Ale nikogo nie było, to mógłby zamknąć.
O, nie tego chcieli zawodnicy Lechii, którzy czekali w polu karnym.
I bardzo dobrze.
A ja spieszę z wyjaśnieniem, oczywiście nie Michał Bonin, tylko Grzegorz Bonin.
Ale leje teraz.
Przepraszam bardzo za pomyłkę.
To nic dużego.
Ale z tego miejsca pozdrawiamy i Grzegorza Bonina, i Tomasza Brzyskiego, bo dzisiaj to
Zdarza się.
Ciku.
na pewno też i dla nich przyjemne momenty, kiedy Motor jest na dobrej drodze, by wywalczyć pierwsze punkty w sezonie.
Tu szczaj majty.
Grzegorz Bonin.
Motor. Motor.
Oj, miał Michał ale ładnie to.
Kurde, po 32 latach. Dwa gole.
Był piłkarz, który przydałby się pewnie w takim właśnie dzisiejszym meczu, bo on jak złapał piłkę, to wiedział, gdzie z nią pobiec, jak szybko i jak dokładnie podać do partnera.
Motorek. Mój kochany. <laughs> No, Lechia. Ja was lubię. Tego, bo przegraliście. Się podłożyliście Motorkowi.
Już 90. minuta meczu w Gdańsku.
No, możecie u nas wygrać, nie?
Kontroluje tę dwubramkową przewagę.
W Lublinie. To trochę będzie boleć, jak wygracie w Lublinie.
Konrado i Wolski, piłka zostaje w boisku, ma pretensje do arbitra Conrado, uważa, że był faulowany.
Gol.
Rafał Król liczył na strzał, tak się jednak nie stało.
Piłkę zgubiłem.
Kindrich, Wolski, Rafał Król zablokowany przez Kindricha.
Gol.
Kaliska nie zapanował nad piłką. Sporo chaosu, teraz przebija się zawodnik Lechii i gwizdek arbitra.
90 minuta.
Niestety, ostatnie 25 minut, jeśli chodzi o poczynania Lechii w swoim polu karnym.
4 minuty przedłużę. A ja chciałem 5 powiedzieć. No nie było aż takich tam przerw, nie?
No nie chciałbym używać zbyt dużego słowa, ale
2-0, dwa gole po 32 latach w elicie.
powtórzę, co powiedziałeś ty, sporo chaosu, brak zrozumienia.
Dziękuję ci, Motor. Spełniasz moje marzenie z dzieciństwa. Nic nie było grać, grać.
Śmierdzi jest, szczególnie w drugich 45 minutach.
No. Dobrze, małolat.
Taka niechlujna, nie jest konkretna.
Małolat sędziuje dobrze. Małolat, kurwa, ile ze 30 lat ma.
Nie wiem, czy ma jakiś konkretny plan na to, jak rozbijać defensywę Motoru. Oczywiście ambicji nie możemy im odebrać, natomiast ten mecz naprawdę im się dzisiaj po prostu nie układa.
Camilo Mena na pewno zapamięta młodzieżowca Filipa Lubelskiego, to jak bardzo utrudniał grę Kolumbijczykowi.
Jeszcze Właków. Widzę, że za Gdańskiem, kurwa, a ty kiedyś w motorze byłeś, nie?
Piła, Bułeca, Mena.
Powiedz. Nic nie było.
Zatrzymana akcja przez Rafała Króla.
<laughs> Była ręka, nic nie było. Cicho, bo zaraz wyjdzie.
A jeszcze Kindrich.
Kidri, kurwa, ty.
3 minuty do końca meczu.
Fajnie, Motor wygrał. Jak się cieszę. Ale wiecie co? Ja w ogóle myślę, że to jest sen.
Ale spokojnie teraz zrobił to Rafał Król, utrzymał piłkę, Lubiniecki wycofał, Brkić.
Prosiłem kogoś, żeby Motor wygrał. 1-0, a jest 2-0.
Zagrał poza linię boczną.
Dziękuję, o, muszę podziękować.
Aut dla Lechii. Bułeca.
Żelisko.
No, Motor już autobusik Neoplana ma postawionego, trzyosiowego.
Traci panowanie nad piłką, chciał to wykończyć strzałem, ale przyjęcie było nie najlepsze.
Lechia próbuje, kurde, i karusel przejechać, ale się nie daje.
Mena.
<laughs>
I Dominik Piła. Jeszcze walczą choćby o tego honorowego gola gracze Lechii. Brkić, jego próba.
Ale się to dłuży, ale się to dłuży.
Tutaj bramkarz pokazał swoją wyższość.
Jak czas wolno płynie. Ja teraz wiem, dlaczego ludzie mówią, że Ekstraklasa to najlepsza liga na świecie, nie?
Kolejny raz Filip Łubierecki takiej mądrej, dobrej asyście nie pozwala płynnie się rozpędzić, nie pozwala wykończyć tej akcji.
Teraz już rozumiem was, dlaczego tak mówicie, kuźwa. <laughs>
Mimo młodego wieku takie no, wyrachowane granie, prawda? Jeden na jeden w defensywie pokazuje Filip Łuberecki.
Zostawcie tu suba na kanale. Dziękuję za wszystkie suby z całego serca.
Ciekawie przebiega rotacja tego piłkarza.
To dla mnie wielce znaczy. I u mnie zostawi suba, u ciebie zostawi suba, także...
Dorośli możemy obserwować w tym sezonie.
Powiedziałbym po angielsku, ale się boję, <laughs> że się nie przewrócę później.
A założę się na to, że będzie mocnym punktem Motoru.
Dlatego wolę nie ryzykować. Nie. Ale i tak 2-0, 3-0 jest mecz.
Rozpadało się nam tutaj w Gdańsku.
A dlaczego? Bo kibice wygrali na stadionie Lechii też w dopingu.
Tak jest od dobrych kilkunastu minut, jeśli nie kilkudziesięciu.
Co tak cicho, Lechia? Cichutko coś Lechia, bo boicie się, że znowu tam flagi <laughs> zabierzemy?
Raz buduje w rozegraniu Lechia.
<laughs>
Czy próbuje to naprawić?
XD. A nasze flagi są.
Mówiliśmy o tym, że Motor spośród trzech Beniaminków no ma najmniej. Nie miał strzelonej bramki, nie miał punktów.
Motor, dziękuję za wygraną pierwszą.
Może się okazać, że w drugiej kolejce, po tym jak już wszystkie drużyny rozegrają swoje mecze, on spośród Beniaminków tych punktów będzie miał najwięcej.
Też w ogóle, jak to ktoś z Motoru będzie z Koroną Kielce, na pewno będzie wygrana. 3-0 z Koroną. 3-0. Korona jest w naszym zasięgu, także scyzoryki. Musicie się jakoś wzmocnić, nie?
Zmiana piłka w pole karne przez Corrado.
Żeby tego nas pokonać. Patrzcie, jak moją Lechię pokonujemy.
Nie dostaje się do strzału.
<laughs> Boczek.
Tomasz Bobczek, słowacki napastnik Lechii.
Błosiek. To śnieg pada? Tak jakby krupa taka śnieżna.
Czyste konto Brkicia, tak najpewniej będzie.
No. Ja jeszcze nagrywam do końca tego meczu. Motor, klubie ty nasz, pokaż światu, jak w piłkę grasz.
Już zerka na zegarek. Najmłodszy trener Ekstraklasy Mateusz Stolarski.
Motor, klubie ty nasz, pokaż światu, jak w piłkę nasz.
Już za chwilę. To się wydarzy.
Dziękujemy, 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 dziękujemy.
Wielki entuzjazm na ławce rezerwowych Motoru.
Zostawcie tu suba na kanale.
3 punkty idą na konto drużyny z Lublina w starciu prestiżowym, w starciu Beniaminków, w takim meczu, który dużo waży.
Motor z Lechem wygrywa 2-0. Bramki Mraz, Ceglarz. Także lajka, suba, komentarza. Albo tam, nie wiem, coś. Albo wypierdalaj.
Zdecydowanie. Trzeba powiedzieć i pochwalić Motor za postawę w tym meczu, bo nie był
<laughs> No, elo.